Tym razem zaglądamy do książki Jeremy'ego Nicholsona Psychologia przyciągania. Zapraszam. Sprawdźmy najpierw, kim jest autor dzisiejszej książki. Jeremy Nicholson, a właściwie doktor Jeremy Nicholson. Posiada tytuł doktora z psychologii w specjalizacji psychologii społecznej oraz psychologii osobowości, ze szczególnym uwzględnieniem podejmowania decyzji, wpływu społecznego i dynamiki relacji. Posiada również tytuł magistra psychologii organizacyjnej ze szczególnym uwzględnieniem szkoleń, statystyki i psychometrii oraz tytuł magistra pracy socjalnej ze szczególnym naciskiem na praktykę bezpośrednią. Od 2001 roku dr Nicholson zajmuje się różnymi aspektami edukacji, badań i szkoleń. Pełnił m.in. funkcję instruktora na Uniwersytecie w Albanii i adiunkta w Chicago School of Professional Psychology. Wcześniej dr Nicholson spędził 9 lat w branży opieki zdrowotnej, pomagając w rozwoju, zarządzaniu i szkoleniu pracowników służby zdrowia w zakresie interwencji psychospołecznych w celu poprawy leczenia i planowania opieki u schyłku życia. Od 2011 roku jest także autorem Psychology Today, zajmując się obszarami wpływu społecznego i związków romantycznych, a ostatnio także ogólnym podejmowaniem decyzji i perswazją. Ogólnie rzecz biorąc, jego pisanie i doradztwo skupiają się na pomaganiu jednostkom w skuteczniejszym i przekonującym zarządzaniu interakcjami zawodowymi osobistymi. Obecnie mieszka w zachodnim Massachusetts. Zazwyczaj, kiedy dotykamy problemu relacji, wspominam o socjologii relacji, to lubię powtarzać, że pamiętajmy, że gro zasad, idei dotyczy nie tylko relacji romantycznych, ale ma swoje zastosowanie również do relacji zawodowych, prywatnych, rodzinnych, jakichkolwiek. Tym razem jest zupełnie inaczej, bo to książka poświęcona wyłącznie relacjom romantycznym i temu, jak powstają, co decyduje o tym, że trwają, co ma wpływ na to, że są szczęśliwe, spełnione lub nieszczęśliwe, niespełnione. I to zarówno kiedy spojrzymy na te relacje u ich samego momentu powstania, czy od pierwszej randki, jak również po wielu małżeńskich latach. Myślę, że wiedza może być bardzo użyteczna. Pierwszy fragment.
Badając relacje romantyczne z bardziej praktycznej i opartej na wymianie perspektywy, badacze doszli do wniosku, że romantyczne interakcje międzyludzkie charakteryzują dwa wymiary. Pierwszy to zdolność, czyli ocena zdolności partnera do realizacji celów i potrzeb jednostki. Zasadniczo jest to ocena zalet i wad partnera, uwzględniająca jego kompetencje i zasoby. Drugi wymiar nazywany jest gotowością. Jest to ocena motywacji partnera do wspierania celów i potrzeb jednostki. Jest to ocena prawdopodobieństwa dzielenia się przez partnera swoimi kompetencjami i zasobami, w tym moralnością i współpracą we współzależnej relacji. Czyli mówiąc w skrócie, z jednej strony decydujące jest to, jakie zasoby twój partner czy partnerka ma, którymi dysponuje, a z drugiej strony, czy zechce się nimi podzielić z tobą. Patrząc na oba te podejścia razem, możemy zobaczyć, że ludzie mają mieszane uczucia przy podejmowaniu decyzji dotyczących potencjalnych randek i sytuacji w związku. Z jednej strony biorą pod uwagę to, jakie partner wywołuje u nich uczucia na poziomie emocjonalnym. Z drugiej zaś strony myślą o różnych transakcjach i wymianach oferowanych przez partnera również na poziomie praktycznym. Biorąc to pod uwagę, oceniając wybory dotyczące relacji zarówno na poziomie emocjonalnym, jak i praktycznym, możemy zacząć wyciągać wnioski z pozornie zagmatwanych i sprzecznych zachowań romantycznych. Miłość, seks i związki nie są jednowymiarowe. Oceniamy zarówno atrakcyjność, jak i zgodność partnerów, zazwyczaj stawiając na pierwszym miejscu namiętność i atrakcyjność towarzyską. W rezultacie podczas randek i relacji ludzie zazwyczaj stosują jedną z dwóch strategii. Niektórzy postępują zgodnie z długoterminową strategią, koncentrując się bardziej na towarzystwie i zgodności, a ich celem jest znalezienie zaangażowanego partnera i stworzenie z nim trwałej relacji. Inni wolą krótkoterminową strategię kojarzenia, skupiającą się bardziej na pasji i atrakcyjności, a jej celem jest uzyskanie tymczasowej i niezobowiązującej przyjemności seksualnej z kochankami o podobnych poglądach. Każdy, kto spędził czas na randkach lub w zaangażowanym związku, przekonuje się, że nawiązywanie kontaktu z inną osobą może czasami być dezorientujące, frustrujące i stresujące.
Sytuację pogarsza fakt, że wszyscy toniemy w morzu złych informacji. Filmy, książki, telewizja i internet – wszystko to konkuruje o naszą uwagę. Dzięki tym informacjom zdobywamy wiedzę na temat miłości, seksu i związków. Niestety ta romantyczna instrukcja może być stronnicza, niekompletna lub po prostu błędna. W rezultacie wiele osób pozostaje z nieuzasadnionymi oczekiwaniami seksualnymi i związkowymi, co prowadzi do problemów w przyszłości. I tutaj się na chwilkę warto zatrzymać, bo tak naprawdę w naszym życiu, na planie całego naszego życia, to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, z czego bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, a na pewno o tym się nie dowiadujemy na żadnym poziomie edukacji oficjalnego nauczania. To rzecz i wiedza, i umiejętności, jak stworzyć spełnioną, romantyczną relację z drugą osobą, która będzie dla ciebie satysfakcjonująca nie tylko w pierwszym tygodniu randkowania, czy w pierwszym roku, ale która będzie dla ciebie satysfakcjonująca po 30 latach. To nie jest mały pikuś. To jest strasznie trudna rzecz. Dlatego tak rzadko się zdarza. I dlatego tak często słyszymy o tym, że ludzie, którzy wydawałoby się, że do siebie pasują, nagle się rozstają i przestają z sobą być. Stworzenie takiego związku jest niezwykle wymagające, niezwykle trudne, ale to, na co zwraca uwagę Nicholson, jest w tym szczególnie istotne, a mianowicie posługiwanie się realnymi oglądami rzeczywistości, a nie wnioskowaniem na podstawie przekazu medialno-telewizyjno-społecznościowego. Gdybyśmy sobie wyobrazili taki eksperyment, że oto bierzemy grupę młodych ludzi, których jedyną edukacją dotyczącą tego, w jaki sposób budować związki partnerskie z drugim człowiekiem, jest oglądanie, nie wiem, amerykańskich, czy też nie tylko amerykańskich reality TV shows spod znaku z kamerą wśród dzbanów, no to ci ludzie będą potem przenosili takie oczekiwania na swoje związki. Problem polega na tym, że życie tak nie wygląda. Życie polega na czymś zupełnie innym. Relacja z drugą osobą nie kończy się na jego atrakcyjności i na tym, że potrafi nas rozśmieszyć przy lampce wina. Czy też potrafi się głupio zachować, co wydaje nam się wyluzowane i zabawne.
Życie je się zupełnie z innej strony, innymi łyżkami, z innego talerza, niż pokazują nam to media. I bardzo możliwe, i to jest teza Nicholsona, że gro młodych ludzi, a to wiemy z różnych innych badań, którzy nie potrafią budować relacji z drugim człowiekiem trwalszych niż kilka czy też kilkanaście miesięcy, cierpi właśnie na tą zaburzoną perspektywę, ponieważ to my, nasze pokolenie, pozwalając na taki przekaz, wyedukowało ich, że tak wyglądają związki partnerskie. Po czym oni wchodzą w te związki partnerskie i są zdziwieni, bo sytuacja wygląda zgoła inaczej niż w tym telewizyjnym reality show. Kolejny fragment. Najlepiej jest stworzyć i negocjować własną unikalną ścieżkę. A to również oznacza, że w ten sposób budujesz osobisty scenariusz życia miłosnego i perspektywy, które będą cię prowadziły. To z kolei wymaga zrozumienia i zintegrowania trzech elementów. Pierwszy. Na początek musisz wyraźnie zobaczyć aktualny scenariusz kulturowy. Obejmuje to zrozumienie podwójnych powiązań społecznych i biologicznych, które mogą dezorientować kobiety i frustrować mężczyzn, prowadząc do sytuacji podbramkowej dla wszystkich. I tutaj warto zwrócić na to uwagę, że przecież perspektywa postrzegania świata oczami wchodzącej w dorosłość kobiety, a oczami wchodzącego w dorosłość mężczyzny to są dwie różne perspektywy. Nie tylko u nas, na całym świecie. A zatem kiedy ten prawie że już dorosły mężczyzna wchodzi w tą relacyjną dorosłość, jego oczekiwania wynikają z jego perspektyw i najczęściej nie bierze pod uwagę tego, że po drugiej stronie mogą być inne oczekiwania, inne perspektywy. I vice versa, to samo się dzieje po stronie kobiet. I Nicholson mówi, bierz pod uwagę kontekst wzorców kulturowych, społeczności, w której żyjesz, w której funkcjonujesz. Bo bez tego nie da się dzisiaj stworzyć relacji. A przynajmniej nie da się stworzyć relacji długotrwałej. Kolejna rzecz. 2. Następnym krokiem będzie zbadanie fragmentów istniejącego skryptu interpersonalnego. Będzie to obejmować identyfikację typowych uprzedzeń, które mogą uniemożliwić ci znalezienie i utrzymanie miłości, a także problemy z percepcją, które mogą utrudniać zorientowanie się, czy możesz naprawdę kogoś do siebie przyciągać.
Ważne będzie również zrozumienie, w jaki sposób niska samoocena może prowadzić ludzi do zaprzedania się w miłości. Podsumowując, te perspektywy pomogą Ci przezwyciężyć negatywne oczekiwania, aby lepiej skoncentrować się na swoich pozytywnych cechach, być milszym dla siebie i innych oraz dowiedzieć się, co Cię naprawdę zadowoli w związku. Wszyscy mamy indywidualny skrypt. To jest rodzaj wewnętrznego regulaminu, który sobie napisaliśmy lub ktoś napisał za nas, ale w który wierzymy, że on reguluje pewne zasady współżycia społecznego, a więc również zasady funkcjonowania w relacjach. Jak się okazuje, ten skrypt może być naszą największą przeszkodą, bo posługujemy się skryptem, a posługiwanie się skryptem samej swojej natury, co najlepiej widać, jak dzwonią do was telemarketerzy, którzy zamiast słuchać, co tak naprawdę do nich mówicie, czytają po prostu skrypt sprzedażowy. Posługiwanie się skryptem zakłada, że mamy gdzieś to, co druga strona naprawdę sądzi, czego naprawdę oczekuje, jakie są jej naprawdę potrzeby i wrażliwości. Na to trzeba uważać. Zadać sobie pytanie, z jakim personalnym, indywidualnym skryptem ja wchodzę w związek, w jego budowanie. 3. Wreszcie istotne jest również rozważenie swoich intrapsychicznych skryptów i osobistych doświadczeń. Szczególnie często zdarza się, że ludzie mają złe doświadczenia w związkach, często z powodu powyższego zamieszania kulturowego i interpersonalnego. Doświadczenia te mogą prowadzić do niepokoju i poczucia odrzucenia, co utrudnia w przyszłości nawiązywanie kontaktu z innymi. Biorąc to pod uwagę, ostatnim elementem udanego scenariusza życia miłosnego będzie nauczenie się strategii radzenia sobie z lękiem i odrzuceniem. I tutaj mamy bezcenną rzecz, o której wiedzą wszyscy terapeuci na całym świecie. W większości ludzi, którzy przychodzą po tego typu poradę, jak na przykład porada terapeutyczna, czy też po wsparcie terapeutyczne i mówią o problemach w swojej bieżącej relacji, w 99% odnoszą się do swoich doświadczeń z poprzednich relacji. Czyli porównują dzisiejszego partnera z byłym partnerem, dzisiejszą partnerkę z byłą partnerką. A to są dwa różne kosmosy. To są dwa różne wymiary, dwa różne wszechświaty. I to, że pewne nasze doświadczenia z konkretną osobą miały konkretny rys, konkretny rytm relacyjny, konkretny relacyjny wzorzec, jeszcze wcale nie oznacza, że dokładnie tego samego możemy się spodziewać po innej osobie. Co więcej, kiedy będziemy tak uznawali, to będziemy projektować nasze oczekiwania z poprzednich relacji na bieżącą relację, co będzie dla tej bieżącej relacji, delikatnie mówiąc, destrukcyjne. I teraz warto zadać sobie pytanie, No to skoro wchodzimy w relacje, skoro już wiemy od Nicholsona, jakich skryptów powinniśmy unikać, jakie uwarunkowania kulturowe brać pod uwagę, to może przydałaby się jakaś taka prosta porada. Więc tę poradę postanowiłem sformułować sam, a więc to moje, nie Nicholsona, <laughs> więc jakby coś, pretensje do mnie, a nie do autora książki. Porada jest następująca. Kiedy wiążesz się z potencjalnym romantycznym partnerem czy partnerką, to jedną z rzeczy, na którą szczególnie powinnaś czy powinieneś zwrócić uwagę, jest nie to, jak ta osoba się zachowuje, jak się komunikuje, jakich doświadcza emocji, w jaki sposób konstruuje swoje poglądy, przekonania i myśli, kiedy jest dobrze, tylko na to, jak to robi, kiedy jest źle. W jaki sposób myśli, w jaki sposób postrzega siebie i świat, w jaki sposób się zachowuje, w jaki sposób się komunikuje z otoczeniem, jakim wachlarzem emocjonalnym obsługuje sytuację, kiedy jest pod górkę, kiedy sprawy przybierają zły obrót, kiedy rzeczy nie układają się po twojej czy też po jej myśli w określonym związku. Mówiąc w skrócie, jak reaguje na sytuacje kryzysowe, jak reaguje na sytuacje negatywne, na sytuacje trudne, na sytuacje konfliktowe. Tam jest przeważna i potężna baza wiedzy na temat drugiego człowieka, na podstawie której jesteś w stanie podjąć decyzję, czy to jest właściwa osoba, z którą chcę tworzyć relację 30-letnią. Bo gwarantuję ci, i to mówię z mojego własnego doświadczenia, po wielu, wielu latach okazuje się, że sytuacje pod górkę zdarzają się częściej, niż byśmy tego oczekiwali. Trzeba przez nie przejść. A najłatwiej jest przejść przez nie razem. Tylko by przejść przez nie razem, trzeba się dograć i trzeba się znać i poznać na tyle, by wiedzieć, czego się można spodziewać po swojej partnerce czy też partnerze w sytuacji, kiedy wam jest naprawdę trudno, zdarza się coś takiego, co wymaga dużego napięcia, dużego wytężenia koncentracji, dużej siły i energii, by przez to wspólnie przejść i by to nie rozwaliło tej relacji. Więc taka rada już nie tyle Nicholsonowska, co moja własna. Kolejny cytat. Teoria wymiany społecznej to perspektywa psychologii społecznej opisująca relacje międzyludzkie. W szczególności teoria ta dotyczy różnych transakcji, porozumień i wymian, które sprawiają, że relacje działają. Zasadniczo, zgodnie z tą teorią, stabilność wszystkich relacji jest wynikiem podejmowania przez każdą osobę decyzji dotyczących następujących kwestii. Stosunek kosztów do korzyści. Bilans tego, co wkładamy w związek z tym, co z niego otrzymujemy.
Poziom satysfakcji. Porównanie relacji z naszymi oczekiwaniami co do tego, co według każdego powinniśmy mieć. Poziom zależności. Czy jest on zdrowy, zbalansowany, czy też mocno przechylony, niewygodnie, destrukcyjnie przechylony tylko w jedną ze stron. Nasze szanse na lepszą relację z inną osobą mamy wówczas, kiedy tworzymy relacje z ludźmi, które są dla nas satysfakcjonujące i korzystne. Traktują nas zgodnie z naszymi oczekiwaniami, są dla nas najlepszą alternatywą w danym czasie i miejscu. Wszyscy nasi partnerzy dokonują tych samych obliczeń na nasz temat. W rezultacie ich proporcje, satysfakcja i zależność wpływają na to, czy związek ma szansę na powodzenie. Liczą się pragnienia i potrzeby obojga partnerów. I pora powiedzieć coś bardzo niewygodnego, czego nie lubimy słyszeć, ale podejmę ten trud i ryzyko. Każda relacja jest transakcyjna. Jakkolwiek nam się to podoba i jakkolwiek odczłowieczone to uznamy. Tak po prostu jest. My robimy coś za coś, nawet jeśli się do tego przed sobą czy przed światem nie chcemy przyznać. I ta transakcja, a właściwie ta płatność, ten środek płatniczy w tej transakcji, w większości wypadków w ogóle nie ma wiele wspólnego z pieniędzmi, korzyściami materialnymi, tego typu rzeczami. Ponieważ w relacjach romantycznych środkiem płatniczym są zupełnie inne wartości. Bardzo często pozamaterialne, których nie da się wycenić w prosty sposób, przeliczając je na jakieś kwoty. Jakie to wartości? Na przykład bliskość. Czy kiedy dajesz komuś poczucie bliskości, on to poczucie bliskości odwzajemnia. Coś za coś. Transakcja, wymiana. Kiedy dajesz przyjaźń, czy ta przyjaźń jest odwzajemniona? Kiedy dajesz wsparcie, czy ono jest odwzajemnione? Kiedy dajesz poczucie bezpieczeństwa? Kiedy dajesz wspólne pokonywanie trudności i problemów? Czy te wszystkie rzeczy są odwzajemnione? To jest transakcyjność relacji. Z doświadczenia w pracy z ludźmi wiem, że my o tym nie myślimy, dopóki wszystko jest w miarę okej. Ale wystarczy małe wahnięcie, małe przechylenie tych szalek wagi, kiedy nagle się okazuje, że ktoś daje za dużo, a otrzymuje zbyt mało. Ktoś wkłada w daną relację całego siebie, całą energię, otrzymuje w zamian energetyczne ochłapy ze stołu, jeśli tak możemy powiedzieć. Wtedy ten ktoś dopiero się reflektuje. Tylko problem polega na tym, że wtedy zazwyczaj jest już zbyt późno na to, by taką relację ratować i pojawia się moment na podjęcie niezwykle istotnej decyzji.
by tę relację zakończyć. Bo taka relacja, kiedy ten balans wymiany transakcyjnej jest mocno niezrównoważony, jest przechylony w jakimś konkretnym obszarze w jedną ze stron, prędzej czy później stanie się relacją toksyczną, z której trzeba będzie uciekać, bo nie będzie innego wyjścia. Więc dobrze jest pokonać ten wstręt przed postrzeganiem tego typu wartości, jak transakcja wymiany relacyjnej i się temu naprawdę solidnie przyjrzeć na spokojnie i całkiem racjonalnie obliczyć, czy na pewno to działa jednakowo, a przynajmniej w miarę porównywalnie w obydwie strony. Ostatni fragment. Aby stworzyć satysfakcjonującą i długoterminową relację, ważne jest, aby w swoich interakcjach skupić się zarówno na poczuciu, jak i wyrażaniu wdzięczności. Należy o tym pamiętać, niezależnie od tego, czy jest to nowy związek, czy taki, który ma za sobą lata małżeństwa. W szczególności postępuj zgodnie z poniższymi punktami. I tu Nicholson daje nam takie wytyczne do tego, w jaki sposób w tych relacjach możemy postępować. Posłuchajmy. Po pierwsze, poczuj wdzięczność. Zwróć uwagę na pozytywne i wspierające zachowania swojego partnera, czy też partnerki. Zwróć uwagę, kiedy robi coś pozytywnego i wymagającego wysiłku, co przyniesie tobie korzyści. Ta świadomość i ta uwaga wydobędzie twoje poczucie uznania, wdzięczności za jego czy jej wysiłki. Zmotywuje cię to również do doceniania partnera czy partnerki i równie dobrego traktowania go w zamian. Kolejna rzecz. Nie powstrzymuj się przed podziękowaniami. Gdy zauważysz, że twój partner zrobił dla ciebie coś dobrego, pamiętaj, aby mu za to podziękować i wzmocnić jego dobre zachowanie. Pokaż mu, czy też jej, że doceniasz te wysiłki. Napisz notatkę, powiedz dziękuję, sprezentuj buziaka lub uścisk. W zamian również zrób coś miłego. Takie wyrazy wdzięczności będą motywować przyszłe pełne miłości zachowanie po obu stronach relacji, służą również jako nagroda zachęcająca do pożądanych zachowań. Jakie to proste, prawda? I jakie rzadkie jednocześnie w wielu relacjach. Kolejna rzecz. Szukaj uznania. Ponieważ wdzięczność motywuje do pełnego miłości zachowania, ważne jest, aby twój partner również był wdzięczny za to, co dla niego robisz. Tutaj wraca transakcyjność i wymiana. Dlatego zrób dla niego, dla niej coś pełnego miłości, o czym wiesz, że jest dla niej, niego ważne i co lubi. Następnie zobacz, czy to zauważa.
Zobacz, czy docenia to i czy w jakiś sposób okazuje ci wdzięczność. Jeśli tak się stanie, pomiędzy wami obojgiem może rozwinąć się pozytywny cykl wdzięczności i pełnego miłości zachowania. Tak trzymaj. Jeśli jednak nie docenia twoich wysiłków, zwłaszcza po wielokrotnych próbach, wówczas to najlepszy znak, by w twojej głowie zapaliła się czerwona lampka ostrzegawcza, czy aby na pewno ta relacja układa się tak, jak powinna. I tu wraca, jak zły szeląg, potężna mantra, którą wypowiadałem już setki razy. Nie wszystkie związki są na całe życie. Na całe życie są wyłącznie związki szczęśliwe i spełnione. Relacje jednak nie muszą być aż tak skomplikowane, pisze Nicholson. Tak naprawdę pamiętając tylko o kilku rzeczach, możesz być na dobrej drodze do znalezienia, stworzenia i utrzymania błogiego partnerstwa. Wystarczy przestrzegać poniższych 10 podstawowych kroków do sukcesu w życiu społecznym. No i mamy te 10 przykazań Nicholsona. Po pierwsze, wiedz, czego chcesz, czego oczekujesz i co jesteś gotowa lub gotowy dać. Po drugie, staraj się wyglądać i zachowywać jak najlepiej. 3. Czytaj i jednocześnie reguluj własną mowę ciała. 4. Proś o to, czego naprawdę chcesz. 5. Znajdź i doceniaj utrzymanie przy sobie dobrego partnera. Kolejny. Nagradzaj dobre zachowanie. Następny. Połącz się na najgłębszym poziomie, na jakim potrafisz. Kolejny. Kochaj naprawdę namiętnie. Następny. Praktykuj wdzięczność. I ostatni. Rozwiązuj problemy. Nawet w najlepszych związkach zdarzają się problemy, nikt nie jest doskonały i każda osoba w związku będzie miała swoje własne pragnienia i potrzeby. Dlatego pomocna może być wiedza, jak właściwie i skutecznie wskazywać obawy i korygować wszystko to, co takiej korekcie powinno zostać poddane zarówno po twojej stronie, jak i po stronie twojej partnerki czy partnera. Potężna książka Jeremy Nicholson, Psychologia przyciągania. Tak przetłumaczyłem, tak pozwoliłem sobie przetłumaczyć tytuł Attraction Psychology. To taki podręcznik dobrych relacji, dobrego związku i jednocześnie wskazówki, kiedy należy z tego związku uciekać i co robić, by ten związek rzeczywiście był spełniony i trwały. Bardzo ważna książka, nie tylko dla terapeutów pracujących z innymi ludźmi, ale dla wszystkich, którzy chcą, by ich związki trwały i były spełnione i szczęśliwe. Szkoda, że jej nie ma w Polsce, ja przynajmniej nie znalazłem jej polskiego tłumaczenia, ale być może kiedyś zostanie to nadrobione. W każdym razie polecam wam wersję anglojęzyczną Jeremy Nicholson, Psychologia przyciągania. No i tyle. Pozdrawiam i do następnego razu.